Dzień dobry, witam 11 stycznia Anno Domini 2025. Jesteśmy na rajskiej wyspie Gran Canaria, na jej południowym krańcu miejscowości. W sumie nie wiem, jak się nazywa. To jest chyba Playa del Inglés jeszcze, a nie Maspalomas. Tu nam życzą wesołych świąt w takim anturażu. Właśnie tutaj święta się spędza. Idziemy na plażę zobaczyć, co się dzieje. Tak to się właśnie prezentuje. Widzę dość duże fale. Temperatura jest przyjemna. Bo słońce świeci, delikatny wiatr. I nie wiem, czy wam pokazuję najmniej interesujący widok. Tu jest najlepszy. Zaraz pewnie zejdziemy sobie tutaj, bo tu w tym bajorku są mniejsze flagi, nie flagi, tylko fale, dzięki tym falochronom. Mało ludzi się kąpie, więc pewnie zimna woda, ale okaże się. Temperatura powietrza, nie wiem, powinno tu pisać, ale się zaciął zegar i pokazuje 8:40, cokolwiek to znaczy. No, tutaj restauracja z panoramicznym widokiem. Nagrałem szybko ceny. Wyjątkowo niskie, bo już jest końcówka sezonu zimowego. Zresztą tutaj ceny są dość niskie, na szczęście. Na Teneryfie są chyba jeszcze niższe. Mówię o tych turystycznych miejscówkach. W porównaniu do innych krajów. No i schodzimy sobie. To jest moja ulubiona plaża, jeżeli chodzi o łatwość wchodzenia. To jest taka ośla łączka dla osób uczących się pływać. Ale chyba jednak zmieniam zdanie. Ukropu takiego nie ma. Ale położę się chwilę i zobaczymy. Jak człowiek się ogrzeje, to będzie miał ochotę wejść. Przynajmniej na pół minuty. Przeczyścić sobie zatoki. Szybki update. Doszedłem na plażę główną Maspalomas, Playa del Inglés. Ludzi trochę jest, ale Bez przesady też odpływ, jak widać, dość spory. Tutaj karawany, takie tutaj firmy, co tu wynajmują te leżaki, postawiły ludziom. Tylko że gówno widać przez to. No, ale przynajmniej nie wieje po oczach. A co do mojego wejścia do wody, to trwało ono, tak jak mówiłem, pół minuty, ale się udało. Generalnie tropików nie ma. Miałem przyjemniejsze wejście już, ale tak, orzeźwiające. Zatoki przeczyszczone, można iść dalej. Pewnie się przejdę później na wydmy, zobaczyć, co się tam dzieje z punktu widokowego, ale to kawałek jeszcze stąd. A dla was pewnie 10 sekund. Wyłaniają się już widoki. Jeszcze pokażę szybko, jak to wygląda. Chciałem tam wcześniej nagrać, ale nasi rodacy zaczęli robić dramę, więc nie chciałem przy nich po polsku nawijać. I idziemy oglądać piaski. Piaski pustyni. Tutaj bunkier jakiś. Budowali bunkier z piachu, tego nie zdarzyło. Właśnie mi zawiało, że już za nie mówiłem. Niesamowite hałdy. Okej, tam dalej będzie jeszcze lepiej, więc zapraszam. Tutaj ciekawe zjawisko, w zasadzie normalne, ale fajnie to wygląda. Piasek jest zmywany z wydmy. Tak jest niekończąca się taka smuga tutaj w rogu. Poza tym to jest pięknie. Tu z bliska lepiej widać. Taka półka się stworzyła piaskowa, tam gdzie ci ludzie stoją czy idą. Niesamowicie to wygląda. Dobra, kiwam jak zapomniałem, że mam razy 5 znowu. Teraz lepiej.
Cuda natury. Za friko. Za 5,60, bo tyle kosztuje autobus, żeby tu dojechać. Szok. Dobra, kończymy. Idziemy dalej. Tu jest popularne miejsce wśród instagramerów i innych celebrytów. Tu sobie wychodzą właśnie na górę i robią sobie niesłychane zdjęcia. Spektakularne widoki. Dobrze, że tu ogarnęli, bo ostatnio jak byłem, to nie dało się tu przejść w zasadzie. Trzeba było na jolo schodzić tam na przełaj. No, teraz się da, także idziemy. Kawałek zacienionego pasażu. Czy przejścia. Pasaż to chyba po francusku. Pasaż. Nic tutaj za wiele nie widać. Jedyne, co mogę powiedzieć, to że będę musiał znowu buty wytrzepywać z piasku. Ale to normalne przy tego typu wycieczkach. Druga sprawa to jest, że przydałaby mi się jakaś inhalacja, bo chyba już stonę piasku w płucach. A w butach to pewnie z 3 kilo. Także idziemy zaraz stąd. Na szczęście tu już tak nie wieje. Wyłaniają się afrykańskie pejzaże. To jest prawdziwa Afryka. Dawno zdobyta przez Hiszpanów akurat w tym przypadku. I wymienieni wcześniej instagramerzy. Dotarliśmy na punkt widokowy. Dużo nie będę gadał. To, co widać, wyraża więcej niż tysiąc słów. Lepiej to jest to zobaczyć, ale nie będziemy czekać aż tyle. Idziemy chyba zjeść jakieś jedzenie. Będzie otwarte, bo już dawno nie jadłem.
Tu niedaleko, gdzie ten punkt właśnie widokowy, są palmy, ale to palmy są wszędzie. Ale jest też hotel Riu za milion monet. Taka sieć. Zrobię reklamę miejscu, w którym nigdy nie jadłem lodów, ale zawsze są tu kolejki, więc pewnie są dobre. Idziemy właśnie w stronę tego hotelu. Przeszliśmy pod hotelem. Dajmy szeroki kąt. Fasadę jeszcze z dalsza pokażę, ale tak to właśnie wygląda. Chciałem tam nagrać, ale akurat pan ze służby wyszedł i nie chciałem go nagrywać. Inna sprawa, że kolor skóry miał przeciwny do białego, więc tym bardziej nie wypadało. Przejdziemy tam, gdzieś jest ta restauracja. O tam. Muszę uciekać z ulicy. Do dupy widać, bo akurat pod słońce. Ale lepiej do dupy niż wcale. Szybki obrót, napięcie. Idziemy rutą. Ruta w kierunku jedzenia. Deutschland, Deutschland über alles. Dużo ich tu jest. Naszych sąsiadów mają swoich fryzjerów nawet, lekarzy i wszystko co potrzebne. I mieszkają tu, urlopują się, przejęli generalnie kontrolę. Tego też, że przejęli kontrolę, to jest tu taki porządek, bo gdzie w Hiszpanii, powiedzmy klasycznej, byłyby auta tak zaparkowane jedno za drugim. No, nigdzie prawdopodobnie. I takie drzewka wszędzie nasadzane. Idzie się idzie tymi niekończącymi się ulicami. Tutaj wszędzie są takie małe biznesy, typu jakieś markety, knajpy. W dużych budynkach się śpi, a w małych się wydaje pieniądze. Takimi autami się jeździ po pustyni. Lepsze ujęcie. Ale poza sznyclami i knedlami można zjeść chińskie i japońskie jedzenie. I mam nadzieję, że kolumbijskie też. Według Google jest otwarte. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie. Ale idę się przekonać. Tu mam przystanek powrotny, więc daleko nie mam. Mogę się najeść i dotoczyć tutaj. I mnie zawiozło prawie że pod sam dom.
Studia tatuażu. Bardzo popularne. Niesamowicie to się prezentuje. Już widać z daleka flagę Kolumbii. Także jesteśmy prawie że na miejscu. No, z szerokiego kąta to gówno widać. Jest, o tu takie żółte, niebieskie i czerwone sobie powiewa. Na razie ładny stół. Zaraz zobaczę menu, jak mi przyniosą. Ludzi nie będę nagrywał, ale dania nagram. Pewnie jedno danie, bo na więcej nie mam ochoty. Okej, zamówiłem już. Z ciekawostek. Gracias. Dla każdego narodu jest inne menu. Niemcy mają pizzę i mięso. Anglicy w sumie to samo, tylko że po angielsku. Tu Hiszpanie. A to nie, to też jest to samo. Okej, są tylko dwa rodzaje menu. Europejskie i kolumbijskie. To jest europejskie, tylko w różnych językach. A tu są dania kolumbijskie. Ja sobie wziąłem to, bandeja paisa. Właśnie to. I oczekuję na przyjście. A tu są obrazki poglądowe, jakby ktoś nie wiedział, co jest czym, o co nie trudno, można sobie podejrzeć. Dopiero teraz zauważyłem, jakie efektowne lampy tutaj wiszą. Sombrero w barwach Kolumbii. I wielki telewizor na końcu. Przyszło jedzonko, także zabieramy się. Nie będę opisywał, co tu jest. Widać z grubsza. Wyszedłem z restauracji i oczekuję na autobus. Całkiem sympatycznie się teraz zrobiło. Już tak nie wieje. Przynajmniej tutaj. I niedługo powinien być autobus. I może jeszcze się pożegnam. Chociaż nie, bo zacząłem tutaj. To tutaj też skończę odcinek. A z Las Palmas będzie kiedyś osobny, jak mi się zechce. I połażę tam i pogadam do kamery. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym epizodzie. Odcinku znaczy się. Pasaż, epizod, co to za słowo w ogóle.